Witajcie, witajcie drodzy widzowie mojego kanału YouTube. Tym razem zamierzam zrecenzować nietuzinkowy zestaw Playmobila sygnowany logiem Powrót do przyszłości. Zestaw mam bardzo wielki, bardzo szczególny, nie tylko zawartość z tego pudła, ale i z kalendarza adwentowego, który w tej chwili Wam pokażę. Zestaw liczy sobie bardzo dużo elementów. Szczególnym elementem jest DeLorean DMC-12, który zawiera bardzo fajne elementy. Jak widzicie, oto cały zestaw. Co mieści się, po pierwsze zwróćcie uwagę na DeLoreana. Ten DeLorean jest olbrzymi. Tak. Widzimy jego wielkość, jego masę, czuć i jest to naprawdę potwierdzające. Dla porównania pokażę Wam go koło jednego z aut z metalu, metalowego, ale najpierw przytnę to. No więc, patrzcie tylko. DeLorean koło BM-ki. Jak widzicie, mamy równą skalę 1 do 18. Dodatkowym elementem są drzwi i widzicie magiczny przycisk pod spodem. Co on daje? A, oj, oj! Jak widzicie, mało bym go nie uszkodził, ale świecące elementy. Mamy bowiem świecący kompresor czasu. Tutaj takie listwy na dachu. O. Z przodu. Z tyłu nic nie świeci. I patrzcie. Wystarczy nacisnąć. I co ciekawe, ten tryb przechodzi w drugi tryb, który jest po tym trybie. Bo ten tryb, gdy jest włączony, on się sam wyłącza i później włącza się, jak kliknie się drugi raz, to wtedy ten tryb jest włączony. Co jeszcze tutaj mamy? Oprócz naszego DeLoreana mamy dużo figurecek. Zrecenzował to Michał z Powrotu do Przyszłości, którego pozdrawiam. Mamy plecak. O, dla Martiego mamy na przykład Biffa Tannera z jego typową fryzurą. Mamy ławeczkę.
O. Mamy skrzynkę z Plutonu, skrzynkę Plutonu. Mamy głośnik, to jest wzmacniacz, który występował w pierwszej części filmu. Mamy taki billboard, czy tam drogowskaz, czy to to jest. A, to jest ten, no, Ron Pie Mal, Twin Pies Mal. Jest to ten, no, szyld sklepu. Dalej mamy doktorka w skafandrze antyradiacyjnym, trzyma Pluton. Pamiętacie? Pluton ten doktorek trzyma Brown. Dalej mamy Martiego z potańcówki z lat 50. Bardzo szczegółowa figurka. Mamy doktorka tylko w skafandrze, bez hełmu. Ponownie detale, detale, detale. Patrzcie na detale, patrzcie na te suwaki, na detale. Do tego mamy logo tego no promieniowania. Mamy figurkę Jennifer Parker. Bardzo detali dużo. Mamy Martiego w skafandrze z kamerą JVC. Mamy Martiego z lat 50. znów z kamerą. Mamy gitarkę. O. Mamy deskolorkę, dwa razy deskolorka. Mamy drugą gitarkę. Mamy inną wersję Martiego. Mamy psa Einsteina. O. Mamy kolejnego doktorka w rękawiczkach. A jakże? Mamy kolejnego Martiego. Już chyba czwarty czy trzeci. Mamy kolejnego doktorka. I przyjrzyjmy się teraz detalom w pudełkach. Są to małe detale, które postanowiłem tak powkładać, ale są tutaj na przykład pilot do DeLoreana. Mamy gazetę, mamy ulotki, różne elementy dodatkowe, które mogą być bardzo drobne. Mamy kolejną deskę.
I tak to się prezentuje. A mamy jeszcze taki billboard. Jest to prezentacja i recenzja całego zestawu. Póki co całego, bo nie wiadomo, co jeszcze wyjdzie z tego zestawu. Mamy plecak powieszony tak. I mamy, uwaga, wysięgnik, znaczy hak. Hak mocujemy do DeLoreana w te miejsce. Jest to bardzo, bardzo ciekawa konstrukcja. O. I w połączeniu z ratusem Hirwali, który mam, tworzy spójny zestaw. No, film już ma 7 minut, więc zapraszam do recenzji ze strony tego Michała z Powrotu do Przyszłości.pl. Ja tymczasem się żegnam. Do zobaczenia tam kiedyś tam. A, jeszcze wam powiem, że DeLorean ma dodatkową funkcję, którą aktywuje się za pomocą przesunięcia tych zapadek. Ale trzeba mieć do tego bardzo jakiś element, który tam wtyka się. Więc go wam pokażę zaraz. Patrzcie, mamy taki element. To nie jest element z Playmobila, to jest element z Cobi, ale możemy go wykorzystać. I et voilà, mamy DeLoreana w trybie latającym. I co powiedzieć o tym trybie? Jest to dość ładny tryb. Jak zestaw, jak dodatek do zestawu, to się prezentuje świetnie. Finalnie, czy warto kupić zestaw Powrót do przyszłości od Playmobila? Szczerze powiem wam, warto. Polecam ten zestaw. Jest świetnie, świetnie pomyślane, że został wprowadzony i że wykonali taki zestaw kolekcjonerski dla dorosłych fanów trylogii. To nie jest zabawka, to jest cały kolekcjonerski zestaw, który może w przyszłości na Allegro osiągnie dużą cenę. A wiem z praktyki, że DeLoreana to DeLorean metalowy kosztuje bardzo dużo.
Więc jeśli ktoś z Was szuka DeLoreana, dla samego tego DeLoreana warto kupić. I dla figurek kolekcjonerskich, które mam tutaj. Figurki, co ciekawe, figurki można dostać w kalendarzu adwentowym Powrotu do przyszłości, ale nie wiem, czy jeszcze go dostaniecie, bo to jest bardzo, bardzo pewne, że już tego zestawu z kalendarzem adwentowym nie dostaniecie. Gdyż w dniu dzisiejszym, 25 listopada, możliwe, że już nie ma tego zestawu kalendarzu adwentowego. Możecie go dostać może na stronie Playmobila albo gdzieś tam, albo za granicą, z zagranicy sprowadzić. Ale to jest dosłownie skórka za wyprawkę. Żebym to nie zapomniał, pokażę wam faktycznie, to jest skala 1 do 18. Patrzcie na to. DeLorean, Warszawa M20 z samochodów PRL-u z kolekcji HZ oraz Bumblebee z Transformers Robot in Disguise. Dwa auta te mają skalę 1 do 24, a DeLorean 1 do 18.